Witajcie moi drodzy, jak się mogliście zorientować, to jest pierwszy film z głosem. Pewnie macie pytania, dlaczego wcześniej głosu nie było. Dlatego, że też nie chciałam głosu zbytnio pokazywać w internecie. Wolałam zatrzymać to dla siebie, kim jestem. Jednak pomyślałam, że takie filmy bez głosu wstawioną muzyką są dość takie dziwne i nudne, wręcz zanudzające. Więc dzisiaj postanowiłam, że właśnie taki film z głosem nagram. I jak widzicie, też nagrywanie jest inne, bo zawsze widzieliście tylko wszystko w białym kwadraciku. Ale dlatego, że też zmieniłam aplikację. Jeśli też interesujecie się nagrywaniem, to, to macie link do tej aplikacji w opisie. No i dzisiaj będziemy oszukiwać ludzi. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale będziemy nabierać ludzi na to, czy ktoś włamał nam się na konto i zobaczymy, jak zareagują na to, czy się nabiorą, czy może nie i od początku będą wiedzieli, że to scam. No więc zapraszam do odcinka. Na początku napiszemy sobie tutaj status. Typowy status włamań. Hejka, włamałem się na to konto. Damy, że chłopak. I, i gdzie jest ta... Y... O właśnie, diabełek. Dobra. Kolejny zrobimy, przebierzemy to tak najbardziej nobowo, żeby było widać, że chcę sobie przesłać rzeczy. Więc mam pomysł. Nie, nie mam pomysłu. Może założymy o. Założymy tylko to. I tak będzie git. Właśnie. I może zaczniemy pisać sobie do ludzi, bo nie wiem, czy tak prędko ktoś odczyta mój status. Więc napiszemy może do tej dziewczyny. To jest Ziwzo dwanaście. Pozdrawiam Ciebie, jeśli oglądasz. Hejka. Włamałem się tej dziewczynie na konto. Słyszałem, że chyba ma kanał na ety. Napiszemy jeszcze do kilku osób, żeby nie było, że piszemy do tylko jednej, bo może w ogóle nie odczyta. Kolejną osobą jest Lena dziewięć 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 dziewięć. Też pozdrawiam. Piszemy. Hej, włamałem się tej dziewczynie.
Dobrze, napiszemy może jeszcze do jednej osoby. Dobra. I teraz już osoba nam odpisała: hejka, włamałam się tej dziewczynie na konto. Słyszałam, że chyba ma kanał na YouTubie. No hej, nie wiem czy ma. Ma kanał LenaaXDD. Taki sam jak jej nick, więc to chyba jej. Dobra, zobaczymy, czy ta dziewczyna zareaguje, że pomyśli od razu, że pewnie nagrywa, czy po prostu... No, no to nie wiem teraz. No może, dobra. Jak nie wierzysz, możesz sprawdzić. Nie wiem, a po co do mnie piszesz? Bo się chcę pochwalić. Mhm. Czyli tutaj już dziewczyna się skapnęła, że nagrywam, więc na razie jej nie odpisujmy i przejdźmy do reszty osób, jeśli w ogóle odpiszą. I tak, do ilu osób my napisaliśmy? O, tutaj jest jeszcze ta dziewczyna, która w miarę często chyba odpisywała, chociaż sama już nie wiem. Więc napiszemy Oliwka Lore Surprise. Pewnie nie się zreklamuje. Dobrze. To się zreklamowała, więc możecie zajrzeć. I jeszcze, okej, napiszemy do niej, bo nie pisaliśmy jej. Hejka, wła... włamałem się tej dziewczynie na konto. Miała, miała mega proste hasło.
Dobra, jak coś to wiecie, że hasło piszę tak dlatego, że mi zaraz zapłotkuje i nic nie będę mogła napisać. Podobnie jak tej dziewczynie tutaj, tylko chyba inny wyraz. Więc zobaczymy, czy ona odpisze, bo napisała hej, więc powinna już coś napisać. Ale też już kiedyś na innym koncie patrzyłam, czy takie osoby się nabiorą. O, widzicie, nie wiem, co napisała. I właśnie żadna się nie nabrała, bo każda wiedziała od razu, o, pewnie nagrywasz, albo pisała takie rzeczy, albo po prostu wiedzieli, że robili sobie tak dla żartów, więc po prostu te osoby tego to ignorowały, albo nie odpisywały, albo po prostu, no sami wiecie. I w ogóle, co my tutaj możemy porobić? Możecie zapraszać znajomych, może zrobię odcinek, w którym będę przyjmowała zaproszenia. I tak, może zobaczymy sobie coś. <laughs> Jak to wygląda? Przepraszam, muszę tylko zobaczyć, ile już nagrywam. Mhm, okej. siedem minut. Więc nie wiem, czy te osoby w ogóle odpiszą. O, tutaj osoba odpisała, ale nie wiem, czy się nabrała, czy nie. Więc zrobimy znak zapytania. Może coś jeszcze doda. Może jeszcze zrobię odcinek, w którym będę jednocześnie coś tam robiła na M S P i mówiła wam coś o mnie. Zaraz, to ty? Jezu, to jest w ogóle... Nie da się chyba nikogo nabrać, bo od razu każdy się kapuje, że no jeszcze jakby jakiejś na przykład u Plawi czy u Dripci ktoś napisał na statusie wtedy, włamałem się na konto, to wtedy od razu by w ogóle do niej ludzie pisali wszystko ok, ale tutaj takie okropne, nikt się nie chce nabrać, tylko każdy od razu pisze, zaraz, to ty? A, to pewnie ty. Jak coś, to się promuje, więc takie trochę, no, też bym w sumie tak zrobiła. Okej. Mm. Ona chyba nie może nic napisać, bo wszystko je od razu. Nie wiem. Dobra, nie wiem, co w sumie jeszcze mogę jej napisać. Dobra, jakaś osoba mi się tu laguje, może jeszcze do niej napiszemy. Sporo osób jest w sumie teraz aktywnych. Ale nie wiem, czy ona odpisze w ogóle, więc spróbujemy. Hej, włamałem się tej dziewczynie na konto. Haha. Miała bardzo proste hasło.
I w ogóle te reakcje ludzi. Okej. I jeszcze kiedyś jak... Super. Właśnie kiedyś jeszcze przypomniała mi się historia, gdzie właśnie też to robiłam, ale już bez, już bez nagrywania. I tam osoba w ogóle napisała, haha, to dobrze, a prześlesz mi coś? I w ogóle tak naprawdę nie lubiłam tej osoby i coś tam takie rzeczy, ale później sama nie wiem, jak to było już. Więc tak naprawdę robiąc to i podszywając się pod inną osobę, jeśli ta inna osoba uwierzy, to wtedy możemy się dowiedzieć prawdy o nas, której ta osoba nigdy by nie powiedziała. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z eksperymentami społecznymi, możecie pisać w komentarzach pod filmem. Super. No. Mogę sobie wszystkie jej... Staram się nie robić zbytnio kropek, przecinków, ani dużych liter, ani na przykład nie piszę przesłać, tylko przeslać, żeby bardziej było takie coś, że to nie jestem ja, bo gdyby... Znaczy wiele osób stawia też przecinki, nie tylko ja, ale właśnie mnie znają na M S P z tego, że ja w każdej wiadomości muszę postawić przecinek. Ja nie mogę bez przecinka, więc muszę teraz jakoś sobie zrobić tak, żeby jak najmniej przypominało to mnie. Chociaż nawet z tą osobą nie pisałam, więc i tak by się nie domyśliła, czy to ja, czy nie. Ale i tak to myślę, że się bardziej opłaca. Dobra. Czyli tak. Mamy w tym dwie osoby, które od razu zapytały się, czy nagrywam. W tym jedną osobę, która pewnie się nie nabrała, ale i tak chciała być na odcinku, więc napisała super. Chciała się wyróżnić może, a może nie wiedziała, więc zobaczymy. Dobra. Zawsze jak robię odcinki, coś tam przycinam. Dzisiaj nic kompletnie nie przycinam, będzie bardziej taki live. Coś podobnego jak live, bo właśnie live są z tego, że jeśli chcecie, mogę coś tam jeszcze robić. Możecie pisać do mnie na społeczności, czy gdzieś indziej, jakie macie pomysły na filmy. Co mogłabym jeszcze zrobić z M S P. Czy może robić live'y, czy nie. No i chyba na dzisiaj to tyle, bo już raczej nikt mi nie odpisze. Więc na pewno, jeśli będziecie chcieć więcej filmów z głosem, to piszcie w komentarzach. Pomysły na filmy piszcie na społeczności. No i tyle na dzisiaj. To pa!